Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was porównanie składanego łóżka z The Sims trzy i The Sims cztery, więc zaczynajmy. W trójce pojawiają się w studenckim życiu. Można je łatwo złożyć, jak i rozłożyć. Rzadko kiedy simy mogą zostać przez nie przycześnięci, co skutkuje nam negatywnym nastrójnikiem na sześć godzin. Simy mogą również zostać, można powiedzieć, połknięci przez łóżko, gdy będą chcieli je zamknąć, ale to nigdy nie kończy się śmiercią. I również dostajemy negatywny nastrójnik i przez obie te czynności mamy zablokowane funkcje złożenia tego łóżka. Nasz sim może zostać losowo zabity, gdy będzie chciał rozłożyć łóżko, ale to naprawdę bardzo rzadko kiedy się zdarza, żeby nasz sim właśnie zginął od tego łóżka. Jak możecie zobaczyć za chwilkę, duch jest czerwono-biały i jest lekko wystraszony, gdy już później pojawia się jako duch i jest koło łóżka. Teraz macie na ekranie wygląd nagrobka i przechodzimy do The Sims cztery. W The Sims cztery składane łóżka dochodzą wraz z akcesoriami kompaktowe wnętrza w czterech kombinacjach. Dwie z nich mają z przodu sofę. W odróżnieniu od trójki wszystkie łóżka są zasilane przez energię, więc simy mogą je łatwo rozkładać i składać za pomocą pilota. A przez używanie go również dostajemy nastrójnik. Łóżka losowo się psują, kiedy simy próbują je otworzyć, ale to nie zawsze ich zabija. Podobnie jak w trójce, nasze simy mogą zostać zjedzone przez to łóżko, z tą różnicą, że w tej części to się dzieje, kiedy nasze simy śpią. Te obiekty mogą się zepsuć, dlatego te interakcje pojawiają się częściej. W przypadku obu tych sytuacji dostajemy negatywne nastrójniki. Na jakiś czas mamy również zablokowane funkcje spania i drzemania na tym łóżku. Dzięki ulepszeniom nasze simy lepiej śpią, a łóżka się rzadziej psują. Nasze simy randomowo mogą zostać zmiażdżeni przez łóżko przy próbie otwarcia go, gdy jest zepsute. Duch jest cały biały, a z jego klatki piersiowej wychodzi literka Z, jak u simów, którzy śpią. W czwórce duch może ostrzegać innych simów przed tym łóżkiem.
Mają dostępną interakcję wejścia w sima, a mianowicie opętanie go, aby odebrać im całą energię, a ofiara po tym padnie ze zmęczenia na podłogę i uśnie. To by było wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia. Do następnego. Pa, pa!